Cześć, witam Was Arek Piasek z serwisu UltraMobile.pl. Zapraszam Was dzisiaj na recenzję jednego z najciekawszych urządzeń mobilnych ostatnich miesięcy, a mianowicie Asusa Padfone 2. Oto nasz dzisiejszy bohater. Dwójka w nazwie sugeruje, że jest to już druga generacja tego urządzenia i oczywiście tak właśnie jest. Pierwsza odsłona Padfona niestety nie cieszyła się zbyt dużą popularnością, głównie ze względu na fakt, że była ona dość, no nazwijmy rzeczy po imieniu, toporna. Sprzęt był gruby, nieporęczny, klapka, pod którą chowało się telefon, no, nie nadawała mu jakiegoś specjalnego szyku czy stylu i całość w rezultacie nie sprzedawała się najlepiej. Dwójka to zdecydowanie lekcja dobrze odrobiona przez Tajwańczyków. Koncern Asus wyciągnął daleko idące wnioski z niepowodzenia Padfona 1. No i co? Przyjrzyjmy się, co w tym urządzeniu zostało poprawione. Padfone 2 to przede wszystkim smartfon. Smartfon, muszę przyznać, już na pierwszy rzut oka robiący fenomenalne wrażenie. Jest to moim zdaniem jeden z najlepiej wyglądających telefonów w tej chwili dostępnych na rynku. Spójrzmy, jak on wygląda. Urządzenie ma kształt takiego delikatnego klina, który jest mocno podkreślony przez taką srebrną wstawkę z matowego metalu. Po lewej stronie nie mamy żadnych przycisków, po prawej natomiast przycisk włączania, a pod nim znajdują się przyciski regulacji głośności. Na górze slot na karty SIM, tutaj mieści się już karta w tej chwili standardowa, czyli micro SIM. Na środku wyjście słuchawkowe, a na dole złącze do ładowania, natomiast co ciekawe nie jest to złącze micro USB, a port NHL, który poza standardowymi funkcjami ładowania i łączenia z telefonem ma jeszcze, i łączenia, przepraszam, z komputerem, ma jeszcze różne inne funkcje przenoszenia dodatkowych danych i tak dalej. Telefon jest przede wszystkim bardzo lekki. Waży zaledwie 135 gramów, świetnie leży w dłoni i bardzo mu w tym pomaga tylna część obudowy, czyli plecki pokryte takimi koncentrycznymi kołami nawiązującymi do tej całej stylistyki Zen, którą Asus bardzo mocno promuje również w swoich laptopach czy innych tabletach, na przykład, nie wiem, w Transformerach. Tylna część obudowy jest zdejmowalna, można ją zdjąć, natomiast jest bardzo sztywna i Asus generalnie nie zaleca dokonywania jakichkolwiek ingerencji pod pokładem. Ekran Padfona 2 ma przekątną 4,7 cala, co stawia go jakby w górnej części stawki dużych smartfonów. Jego rozdzielczość to 1280 na 800 pikseli.
I to jest jedna z najważniejszych rzeczy, która została poprawiona w porównaniu z pierwszą odsłoną Asusa. Tam ekran był słabiuteńki. To była pierwsza rzecz, która już po włączeniu tamtego modelu jakby odstręczała mnie od dalszego jego używania. Tutaj ekran jest świetny, kąty widzenia są naprawdę znakomite, kontrast, jasność, no naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Wyświetlacz został wykonany w technologii Super IPS Plus. No i jak widać, poskutkowało to naprawdę znakomitymi parametrami. Bardzo ważną rzeczą, którą Asus powinien się chwalić, jakoś szczerze mówiąc nie zauważyłem, żeby zrobił to szczególnie mocno, jest aparat. Aparat o rozdzielczości 13 megapikseli. Zdjęcia, powiedzmy sobie, robi standardowe, bez jakichś odchyłów w dół czy w górę. Natomiast to, co jest najważniejsze, to fakt, że pozwala on rejestrować filmy wideo w rozdzielczości 720p i szybkości 60 klatek na sekundę. To sprawia, że naprawdę filmy zarejestrowane tym urządzeniem będą bardzo płynne. Nawet jeżeli wymyślimy sobie, żeby je puścić w jakimś zwolnionym tempie, to będą one znakomicie wyglądać. Nie wiem, pewnie wiele, wiele nawet półprofesjonalnych lustrzanek w tej chwili nie może się pochwalić tak dobrymi parametrami nagrywania wideo, a wśród telefonów jest to już na pewno jeden z najlepszych wyników. Ciekawą rzeczą jest też przednia kamerka, która ma rozdzielczość 2 megapikseli, czyli całkiem niezłe autoportreciki możemy sobie sweet focie na Facebooka robić samemu w całkiem niezłej jakości, przeprowadzić całkiem rozsądnej jakości wideo rozmowy. Na pokładzie Padfona 2 mamy Androida 4.1 Jelly Bean. Asus właściwie nie postanowił zapychać go jakimiś własnymi nakładkami. Jest tylko kilka firmowych widgetów, które zresztą fajnie spełniają swoją rolę. Jednym z ciekawszych jest widget pokazujący stopień ładowania smartfonu i jego stacji dokującej, do której za chwilę dojdziemy. Mamy tutaj też funkcję oszczędzania energii, która, trzeba przyznać, działa bardzo fajnie, pozwala wydłużyć czas pracy na baterii o ładne kilka, nawet kilkanaście godzin. Ogranicza ona po pierwsze szybkość pracy procesora, po drugie wyłącza niektóre funkcje sieciowe działające w tle. Jest to podobne rozwiązanie do tego, które Sony zastosowało w Xperia Z. Znowu Asus jakby pokazał to troszeczkę wcześniej, nie chwaląc się tym szczególnie. I tutaj należy się, myślę, spory szacunek dla Tajwańczyków. Bateria ma pojemność 2140, jeśli się nie mylę, miliamperogodzin. Dokładną specyfikację znajdziecie oczywiście w opisie filmu na dole.
Cóż jeszcze? No, wszystko działa tutaj tak płynnie, jak można sobie tylko wymyślić. Jest to możliwe dzięki procesorowi Qualcomm Snapdragon S4 Pro, 4 rdzenie, 1,5 GHz, 2 MB RAMu, czyli absolutnie topowy w tej chwili, topowe parametry. I tutaj też Asus naprawdę nie ma się czego wstydzić. Jedną z największych wad Padfona 2 jest fakt, że nie ma on portu na karty pamięci, nie możemy zatem rozszerzyć dostępnego tutaj miejsca. Na pocieszenie trzeba dodać, że dostępne są wersje 32 i 64 gigowe tego urządzenia, co samo w sobie już powinno wielu, wielu użytkownikom wystarczyć. 64 GB to naprawdę bardzo dużo, szczególnie że Asus dokłada też sporo miejsca w swojej chmurze. Oczywiście poza tym możemy korzystać z ogólnie dostępnych chmur jak SkyDrive czy Dropbox i myślę, że nikomu nie powinno miejsca zabraknąć. No dobra, przejdźmy teraz do elementu, który oczywiście poza świetnym wyglądem i świetnymi parametrami wyróżnia Padfona 2 od konkurencji. Tym elementem jest stacja dokująca, czyli nic innego jak 10-calowy tablet pozbawiony całych wnętrzności poza baterią. Natomiast tym, co z kolei wyróżnia tablet od innych, jest fakt, że ma on z tyłu tutaj taką kieszonkę, w której możemy zamontować nasz smartfon. Odbywa się to dokładnie w ten sposób, poprzez wsunięcie go i spójrzcie teraz, pyk. Po sekundzie mamy już gotowy, działający, w pełni funkcjonalny 10-calowy tablet. Również i ten element Padfona 2 przeszedł sporą renowację w porównaniu z pierwszą odsłoną tego urządzenia. Tak jak powiedziałem na wstępie, jest on przede wszystkim dużo, dużo cieńszy, lżejszy. Łącznie z telefonem waży on niecałe 650 gramów, co jest wynikiem lepszym od nowego iPada, a pamiętajmy, że mamy tutaj i tablet, i smartfon w jednym. Co można jeszcze powiedzieć o samym tablecie? Ma on wbudowaną baterię, która, co ciekawe, może służyć oczywiście jako ładowarka dla samego smartfonu. Tutaj domyślnie ustawiony jest tryb, tak zwany tryb inteligentny, w którym system próbuje jakby wyrównać pozostałą ilość energii w obu akumulatorach do tego samego poziomu. Można oczywiście ustawić sobie tak, żeby tablet służył tylko i wyłącznie jako ładowarka dla telefonu. Możemy go wtedy jeszcze raz spokojnie, praktycznie od zera naładować i cieszyć się bardzo długą pracą. Tutaj rozdzielczość niestety jest taka sama jak rozdzielczość smartfonu, czyli 1280 na 800. No, oznacza to, że ten ekran już przy 10 calach zdecydowanie nie jest tak ostry i wyraźny, jak ma to miejsce w przypadku samego smartfonu. No, nie zmienia to faktu, że cała reszta parametrów stoi na równie dobrym poziomie, zarówno kąty widzenia, jak i jasność. Tutaj mamy zresztą kilka różnych Trybów dopasowywania jasności, za co też należą się Asusowi spore brawa. Sam proces przełączania się pomiędzy wyświetlaniem obrazu na smartfonie a tablecie trwa mniej więcej sekundę. W poprzedniej generacji było to 2 sekundy, więc tutaj też mamy spore przyspieszenie. Co jeszcze można powiedzieć o tym urządzeniu? Tył jego został pokryty bardzo ostatnio modnym takim gumowanym plastikiem, który fajnie leży w dłoni, sprawia wrażenie solidnego, nic tu nie trzeszczy, oczywiście jakość wykonania stoi na bardzo wysokim poziomie. Warto też zwrócić uwagę na fakt, że mimo że pozornie tutaj niewiele rzeczy trzyma ten telefon, to możemy być spokojni o to, że nie wypadnie on nam podczas noszenia czy jakiegoś bardziej żywiołowego wymachiwania tym sprzętem. Zobaczcie, mimo bardzo usilnych starań, no praktycznie nie da się go w ten sposób wyrzucić z tego gniazda. Jest tak dlatego, że mamy tutaj takie gumowe jakby coś w rodzaju hamulców, które działają na zasadzie bardzo silnego tarcia. No i trzeba przyznać, że jest to świetne rozwiązanie. Telefon wchodzi bardzo leciutko, wyjmuje się go również, no trzeba oczywiście pewnej siły użyć, ale też wcale nie jest to nic szczególnego. Natomiast już po włożeniu go do środka on bardzo mocno siedzi i za to rozwiązanie też należą się inżynierom Asusa duże brawa. No cóż, czas chyba na szybkie podsumowanie. Padfone 2 to bardzo duży skok naprzód w porównaniu z pierwszą generacją tego urządzenia. Co prawda jest już na horyzoncie Padfone Infinity, czyli trzecia odsłona tej hybrydy, która została zaprezentowana na targach MWC w Barcelonie w tym roku. Oczywiście na naszym kanale możecie zobaczyć króciutką prezentację czy rzut okiem na Padfona Infinity właśnie na targach MWC. Natomiast zanim tamto urządzenie wejdzie do sprzedaży, to jeszcze pewnie troszeczkę czasu minie. To jest już w tej chwili dostępne. Niestety troszeczkę gorzej jest z ceną, ponieważ no, taki zestawik, czyli smartfon plus tablet w polskich sklepach, z tego co widziałem, można kupić za 3500 zł mniej więcej w wersji 64-gigowej. Oczywiście pewnie można znaleźć troszeczkę i taniej. Czy to jest dużo, czy mało, no to już jest kwestia tak naprawdę indywidualna. Jeżeli ktoś potrzebuje bardzo fajnego smartfonu, bardzo wydajnego, z długim czasem działania na baterii, z fenomenalnym wyświetlaczem i naprawdę robiącego spore wrażenie, to powinien się nad właśnie Padfonem 2 zastanowić, szczególnie że w tej cenie dostaje też coś w rodzaju stacji dokującej, będącej jeszcze dodatkowo tabletem. No, chyba mógłbym się przekonać do takiego rozwiązania. Gdyby Asus zechciał zostawić mnie na dłużej, to pewnie bym sobie chętnie z niego pokorzystał, co oczywiście niestety się nie stanie.
Na dziś to wszystko. Zapraszam do oglądania innych naszych recenzji i do odwiedzania serwisu ultramobile.pl, a także naszego profilu na Facebooku facebook.com/ultramobile.pl. Do zobaczenia, cześć!